Witaj, przyjacielu. Ym, obiecywałem naszego noblistę. Jest tu faktycznie trzy jego książki, czyli Miłosza. Ale rzuciłem cały stos, taki trochę poetycki. A na początek może coś bardzo archiwalnego. Nawiasem mówiąc, wydawnictwo z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego. Nawet mnie nie było jeszcze na świecie. Szymonowicz. Szymon zresztą, Żeńcy i inne sielanki wybrane. Ech, tych sielanek jest kilka. Żeńcy, pastuszy, wierzby, zalotnicy, Dafnis, Mopsus, Kołacze, Kiermasz, Czary, Pomarlica. Natomiast, żeby sięgnąć do tego, co być może e, pamiętamy z, z, a, ze szkoły. Może coś o, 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 może tak. Może tu fragmentek, fragmencik malutki Pietruchy. Słoneczko, śliczne oko, dnia oko pięknego. Nie jesteś ty zwyczajów starosty naszego. Ciebie czasem pochmurne obłoki zasłonią, ale ich prędko wiatry pogodne rozgonią. A naszemu staroście nie patrz w oczy śmiele. Zawsze u niego chmura i kozieł na czele. Ty rosę hojną dajesz po ranu wstawając i drugą także dajesz wieczór zapadając. U nas post do wieczora zawsze od zarania. Nie pytaj podwieczorku, nie pytaj śniadania. Starosto, nie będziesz ty słoneczkiem na niebie. Ni panienka, ni wdowa nie pójdzie za ciebie. Wszędzie cię, bo nas bijasz, wszędzie osławiemy. Babę, boś tego godzien, babę ci narajemy. Babę o czterech zębach. Miło będzie na cię patrzyć, gdy przy niej siędziesz, jako w majestacie, a ona cię nadobnie będzie całowała, jakoby cię też żaba chropawa lizała. Ech. No tak. W takim stylu <clears throat> to napisane jest bardzo historyczne. No i tyle. Można się zastanowić nad relacjami pracodawcy i pracownika w czasach dzisiejszych. Ech, a jutro dalej poezja, dalej poezja, poezja, poezja. O, aż, aż będzie nie poezja. Ech, cyt, Pierre Corneille, cyt. Coś wydłubię, coś wydłubię. Ech, miłej niedzieli mimo wszystko. Pa. Tak.